Trapezus.
Czworoboczny.
Czworoboczny. Trapezius. <laughs> Nadgrzebieniowy, podobojczykowy. To jest naramienny. I tutaj jest obły mniejszy. Tutaj gdzieś jest podgrzebieniowy. Eee, gło, yy, głowa długa tricepsu, głowa boczna.
Triceps.
Ej, a obły większy to z tamtej strony był.
Przyśrodkowa. Tak. Tak, stąd. Przyśrodkowa.
Przyśrodkowa, no to tutaj niby, ale to widać ją z drugiej strony. Była pokazywana. Dobra, to jest y, prostownik y, łokciowy, y, prostownik promieniowy, to biceps.
Biceps dzieci się zgubił.
To biceps, pokaż tutaj. To jest promieniowy nadgarstka, wspólny palców, prostownik, boczny palców, taki ścięgnisty i y, prostownik łokciowy nadgarstka, który jest zginaczem. To tutaj z tej strony pokażemy te głowy wsporowe może. Jeszcze. To jest głowa wsporowa głębokiego, a tu głębokiego, a głowa wsporowa powierzchownego to jest...
To nie widać, nie wyciągaj.
Z tamtej już pokazałaś.
No nie widać. Boże. No nie, nie widać. Nie. O, tutaj jest. Weź, przecie, weź ten yy, do góry. O.
No takie jakieś mięśniste.